Często wracam myślami do spraw, o których opowiadam w moim podcaście. Zastanawiam się, co u bliskich ofiar, jak potoczyło się ich życie po tragedii, czy wybaczyli sprawcom. Od niedawna mam możliwość porozmawiać o zbrodni i spojrzeć na nią z zupełnie innej strony, oczami bliskich, ale też ekspertów z dziedziny prawa czy kryminologii. W najnowszym odcinku Śladów Zbrodni, programu kryminalnego, który mam przyjemność prowadzić, wracam do sprawy, która poruszyła was i mnie jak mało która. Do historii brutalnie zamordowanego studenta z Krakowa, geniusza matematycznego Michała Łyska. Serdecznie zapraszam was na ten wyjątkowy i bardzo wzruszający odcinek. Już teraz możecie zobaczyć go na YouTube na kanale Ślady. Link do odcinka znajdziecie w opisie tego filmu, a ja zapraszam was na krótki zwiastun.
Jest taka myśl, że Michałowi się należy ta pamięć. Przecież on nie zrobił niczego złego. I co go spotkało, prawda? Jakie dobro w nich jest, że jemu się należy, że oni nie dla mnie, tylko dla niego. Że dla niego oni wszyscy poszli.
W takim przypadku interesuje nas ten człowiek, który zginął. Jest jakby ważniejszy, który był naprawdę niesłychanie wartościowym człowiekiem.
Ja myślę, że myśmy nie byli przygotowani na to, tak jak chyba dzisiaj nie jesteśmy przygotowani na to, że mamy coraz młodszych zabójców.
Tego typu zabójstwa, one w ogóle w wielu systemach karnych spowodowały zaostrzenie systemów karnych. Jak popatrzymy na historię właśnie prawa karnego nieletnich, czy w Wielkiej Brytanii, czy w Stanach, to bardzo często tego typu sytuacje powodowały, że politycy zaostrzali kodeksy karne.